Najbardziej wyczekiwana przeze mnie gra w tym roku, czyli Gwint, legendarna gra karciana, czyli klasyczna karcianka Gwint z gry Wiedźmin trzy Dziki Gon, którą dostałem od wydawnictwa Rebel do recenzji, za co bardzo, bardzo dziękuję. Także dzisiaj w odcinku sobie pokażę Wam, jak właśnie ta cała gra się prezentuje, no i jakieś tam figureczki z Wiedźmina też Wam pokażę. Jak pewnie wiecie lub też nie, ja po prostu jestem mega fanem gry Gwint, zarówno tej z Wiedźmina trzy, jak i też tej oddzielnej, z której właśnie pochodzi ta grafika. W tej oddzielnej mam ponad tysiąc dwieście godzin, więc no natłukłem sporo tych kart. Uwielbiam grać Nilfgaardem i denerwować ludzi. Ale dzisiaj zajmiemy się tylko i stricte wyłącznie tą grą karcianą z gry Wiedźmin trzy, no bo stricte to jest właśnie to. Generalnie kiedyś już były te karty do Gwinta, ale były one dostępne tylko i wyłącznie przy zakupie właśnie tych D L C do Wiedźmina trzy, czyli Serc z Kamienia oraz Krew i Wino. I generalnie ceny tych kart, czy też no powiedzmy tych D L C, bez oczywiście dodatków do gry, no powiedzmy za taką paczkę, za taki dwupak trzeba zapłacić około osiemset złotych, więc jest to naprawdę spora cena, a generalnie ten taki wielki pak wszystkich kart plus dodatkowej jednej talii, której nie znajdziemy w tych takich powiedzmy oryginalnych podstawowych, czyli Skellige, kosztuje na stronie wydawnictwa około sto pięćdziesiąt złotych. Niestety już się właśnie na tej stronie wyprzedały jak świeże bułeczki, co mnie też nie dziwi, no bo gra po prostu jest świetna, co Wam zaraz pokażę. A obecnie tę grę można kupić powiedzmy na rynku wtórnym, czy też w jakichś innych sklepach z karciankami za około dwieście pięćdziesiąt złotych. I dalej uważam, że nawet cena dwieście pięćdziesiąt złotych jest całkiem dobrą ceną dla porównania, gdzie tutaj mamy te takie powiedzmy oryginalne te, y, karty, które kosztują razem powiedzmy około osiemset złotych, więc dalej opłaca się kupić tą wielką grę. Także dzisiaj sobie ją otworzymy, pokażę Wam całą zawartość, no i tak jak powiedziałem, jakieś tam figureczki z Gwinta oraz jakąś tam małą scenkę. Jeżeli chodzi o samo pudełko, to mamy tutaj, że jest dla <laughs> jeden do pięciu graczy, szesnaście plus, około dwadzieścia minut czas rozgrywki. No i takie to wielkie pudło liczy sobie aż czterysta trzydzieści sześć kart frakcji, dziesięć kart pomocy, cztery znaczki porażki, moneta pierwszego gracza, plansza z liczkami siły, co też o tej planszy coś tam widziałem, że ludzie narzekają, ale to teraz Wam pokażę. No i oczywiście dwie instrukcje, także sobie teraz to obejrzymy i zobaczmy, jak to wygląda. No i po otworzeniu pudełka mamy oczywiście tryb gry, czyli pewnie jak w to grać oraz instrukcję. No a myślę, że dla ludzi, którzy grali po prostu w Gwinta w grze i pokochali tę właśnie karciankę, te instrukcje nie są potrzebne, ale jakby ktoś nie wiedział, no to ma. No i mamy też tą planszę, którą pokażę Wam nieco później. Generalnie ona widzę, że jest z takiego papieru, trochę on jest taki powiedzmy matowy, taki troszeczkę szorstki i jest całkiem powiedzmy spoko. No ma, wiecie, to ma być plansza, na której układam sobie po prostu karty, tak? Ale widziałem, że nie parę osób tam na facebookowych grupkach narzekało, że nie jest to materiał czy coś. No generalnie wydaje mi się, że papier jest jak najbardziej ok. No ale tak jak powiedziałem, no zobaczymy sobie to później. No i tu mamy, widzę, pierwszą rzecz, to jest chyba to do gry, czyli mamy te punkty, gdzie sobie liczymy właśnie, kto tam ile ma punktów, jest ten żeton, czyli orzeł i reszka, jakieś tam znaczniki oraz te dwa żetony życia. No całkiem spoko, to można odczepić, co widzicie, samo praktycznie odpada, więc też jest spoczko. No i mamy zawartość. Jak widzicie, mamy tu aż pięć talii różnych, czyli potwory, Nilfgaard, Królestwa Północy, Scoia'tael oraz kontrowersyjne Skellige.
Dosyć profanowania Gwinta! Precz z nowymi frakcjami! Precz z nowymi frakcjami!
Pokażę Wam taki jeden, powiedzmy, pliczek. No a gdzie to są takie karty? Wszystkie są zapakowane w folijkę, dlatego sobie teraz to otworzę, ale generalnie podoba mi się to pudełko, bo ono jest, powiedzmy to wykończenie to jest z plastiku takiego grubego, więc te karty nie latają. W porównaniu do tego pudełka z tymi oryginalnymi kartami, to Wam mogę właśnie pokazać, jak to wygląda w środku. Ech, otwórzmy sobie, o i zobaczcie, już na pierwszy rzut oka widzicie, że całe to pudełko jest na takich, powiedzmy, papierkach, tak, więc te karty po prostu po czasie, jak już stoją, wiecie, na regale te gry, no to któreś te kartoniki po prostu się przechylają i się to rozsypuje. Też nie jest do końca tak, powiedzmy, wymiarowe, ale o tych kartach sobie powiemy później, jak będziemy porównywać te karty. No i generalnie sobie teraz otworzę, powiedzmy, właśnie ten Nilfgaard i pokażę Wam kilka tych kart. No i mamy te karty. No jest to naprawdę dość spory pliczek tych kart, jak na samą talię z Nilfgaardu. No nie chcę się liczyć tak naprawdę, ile ich tu jest, ale podejrzewam, że może około pięćdziesięciu sztuk, no nie jestem pewien, no ale mamy pierwsze karty, czyli jakieś tam, powiedzmy, instrukcje, co jakaś dana karta robi, czyli to takie właśnie dowódcy albo jakieś tam karty niszczenia, ale przejdźmy sobie do tych najważniejszych, czyli do tych właśnie, o, mamy piękne karty z Gwinta. Mamy wujka Vesemira, mamy tu jakiegoś Gaunter O'Dima cień, mamy tu Manekin, który jest super, jak się nim <laughs> gra, właśnie pod Nilfgaard, bo Nilfgaard zawsze gra właśnie tymi szpiegami, którzy nam podbierają dwie karty, czy no, dobierają dwie karty. Generalnie jeżeli chodzi o te same karty, one są, powiedzmy, nie są takie złe, tak? No są nieco troszeczkę, powiedzmy, bardziej twarde niż takie tradycyjne karty do gry. Są całkiem spoko, grafiki też są ładne, no są to po prostu stricte grafiki z gry, więc naprawdę całkiem spoko. I też widziałem, że do samej gry są też dodatkowe jakieś tam boostery, czyli dodatkowe paczki z kartami. Cena takich boosterów to jest chyba około pięćdziesiąt złotych i z tego, co tam kojarzę, to mamy tam chyba takie dodatkowe karty albo troszeczkę inne wzorki, może jakieś inne grafiki, może jakieś błyski czy coś. No generalnie ja tych paczek nie mam, ale jak mi się uda, to pewnie sobie je zakupię, no bo chciałbym mieć troszeczkę, powiedzmy, więcej tych fajniejszych kart z Gwinta, no bo tak jak powiedziałem, no kocham po prostu Gwinta. No i generalnie te karty są naprawdę przyjemne. One są takie, powiedzmy, w rozmiarze standardowym, bo te takie właśnie z gry, one są w tym takim rozmiarze kart do tarota, co Wam zaraz mogę właśnie pokazać. No i zobaczcie, po lewej stronie mam Zoltana w tej takiej tradycyjnej, powiedzmy, tar- tarotowej wersji właśnie z tej gry i po prawej mam te z gry Gwint. No generalnie one są bardziej podobne do tych, co były w grze, ale tak w dotyku one są strasznie, powiedzmy, miękkie, tak? Te są troszeczkę bardziej utwardzone, więc na pewno to jest super, bo aż tak łatwo się nie pogną. No i szczerze mówiąc, nie wiem, które mi się bardziej podobają. No grafiki są identyczne, bo to jest z tej samej gry. Troszeczkę może bardziej podobają mi się te po prawej, tu mamy oczywiście wszystkie opisy i tak dalej, tak jak to było w grze, tak jak jest, tak jak jest to w grze Gwint, gra karciana tej takiej oddzielnej, więc wszystko jest super. Dodatkowo też widziałem opcję, że można sobie dokupić folijki na karty, na karty. Ja raczej tego nie będę dokupować, no bo już nie przesadzajmy, w pudełku nic się nie stanie raczej.
Ale jak ktoś chce, no to jest taka możliwość do kupienia sobie właśnie tych kart. No i cóż, teraz Wam pokażę mm, <laughs> moje figurki z Wiedźmina właśnie do tych niektórych kart, więc muszę sobie pootwierać te wszystkie karty z tego Gwinta i poszukać niektórych kart, które właśnie sobie Wam pokażę w postaci figurek Lego. No i cóż, przejdźmy sobie teraz do tych właśnie kart, a zaczniemy sobie od figurki Leszego, to też no właśnie karty Leszego, do której zbudowałem specjalnie oddzielną makietę. No i po krótkiej chwili stworzyłem powiedzmy scenkę Leszego z tej karty do Gwinta. Też zrobiłem taką podstawkę, nic specjalnego, zwykły plate gładki oraz jakaś tam z tyłu podstawka, żeby właśnie tę kartę sobie fajnie, o Jezu, fajnie sobie ją oprzeć. No, gdzieś powiedzmy na jakimś regale, może to fajnie wyglądać, jak zbudujecie sobie właśnie taką podstawkę pod kartę oraz dodacie jakąś tam figurkę z waszego Wiedźmina, jakie tam budujecie, no to może to fajnie wyglądać. No ja postawiłem na stworzenie właśnie tej scenki z Leszego jakiś tam powiedzmy teren w lesie, jakieś dwa proste drzewka, oczywiście dwa wilki, no bo jak pamiętamy, jak nas Leszy atakował gdzieś w lesie, no to zawsze jakieś tam wilki przywoływał, więc dodałem właśnie w tym powiedzmy charakterystycznym aspekcie tego Leszego. No nie mam niestety figurek kruku, czy też powiedzmy jakichś wron, bo też tam były często jakieś takie kruki, ale no jest jak jest. Generalnie scenka całkiem spoko, mi się podoba, no bo nie jest to coś dużego, jest po prostu sześć na sześć wymiary i generalnie jeżeli chcielibyście oddzielny odcinek o właśnie takich scenkach sześć na sześć, gdzie bym właśnie na podstawie tych kart z Gwinta tworzył oddzielne takie właśnie scenki, to dajcie znać w komentarzu, a taki materiał dla Was przygotuję. No i cóż, teraz pozostaje mi tylko i wyłącznie pokazać Wam te karty oraz figurki z Wiedźmina, jakie do nich zrobiłem. Ale zanim do tego przejdziemy, to omówmy sobie nieco to taką powiedzmy kontrowersyjną planszę. No generalnie gdzie ona jest mega, mega ogromna. No na tej planszy zmieści się naprawdę sporo kart jedna obok drugiej. Ona jest naprawdę wielka, jest tego papieru, ale wydaje mi się, że jakby się ją po prostu wypras-, wyprasowało albo też zalaminowało, że po prostu była taka nieco twardsza, to byłaby po prostu idealna. No mi fakt, że ona jest z papieru, nie przeszkadza. Mamy piękne nadruki na niej, no wszystkie te miecze, te łuki, gdzie mamy właśnie ustawiać poszczególne postacie. Mamy też z boku licznik oczywiście punktów, mamy też cmentarz oraz karty dowódców. No wszystko na tej planszy fajnie wygląda i plusem jest, że ona jest po prostu ogromna. No z tyłu mamy też grafikę y, Gwinta, mamy Ciri grającą z Geraltem właśnie w Gwinta, jakieś tam potwory z tyłu. No ja mam tę grafikę w postaci puzli, które sobie kupiłem oddzielnie kiedyś, więc nie boli mnie to jakoś bardzo, ale jeżeli chodzi o formę plakatu, to też jest całkiem spoko, gdyby ktoś właśnie chciał zrezygnować z tej, powiedzmy, planszy do gry i mieć taki ogromny, wielki plakat, no to naprawdę jest na co patrzeć.
Chciałbym prosić o, o wyjątkową usługę. Tylko niech to pozostanie między nami.
O, jestem zawstydzona. Ale co mi tam? Jak mogę pomóc?
To co? Zagramy w Gwinta? Nienawidzę portali.
Niewiele już zostało z tego świata.
Za północ! Za Temerię!
Marnujesz mój czas.
Zginiesz, robaku.
Uff, no rusz się!
Jeśli trzeba, to pomogę.
No i słuchajcie, tak by się prezentowały moje wszystkie figurki, które zrobiłem właśnie do tych kart z Gwinta. No, powiedzmy, że taka recenzja, takie fajne makietki, jakieś tam figurki. Dajcie znać, jak Wam się podobał taki odcinek i czy macie zamiar sobie kupić tę legendarną grę karcianą z Gwinta. Bo szczerze mówiąc, gdybym ja jej nie dostał w formie prezentu do recenzji, to osobiście sam bym sobie ją zakupił za nawet tę cenę dwieście pięćdziesiąt złotych. A też była opcja kup-, kupienia w przedpremierze, ale to już mniejsza z tym. Generalnie karty są naprawdę fajne, wszystko mi się w tym podoba. Nie mogę się doczekać, aż sobie pójdę grać w tego Gwinta. No, ja jeszcze raz bardzo dziękuję wydawnictwu Rebel kropka p l za wysłanie mi właśnie tej gry karcianej Gwint. No i cóż, Was zachęcam, żeby sobie zajrzeć na ten sklep i być może jakąś planszówkę na święta sobie wybierzecie. No i cóż, ode mnie to tyle i widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale. A ja idę grać w Gwinta.